Hejka, witajcie na Nikoli kanale. Jak wiecie z odcinka Monika Antczak Vlog, że Nikola e, też miała szansę i będzie miała pięć minut i tysiąc złotych do wykorzystania na e, stronce garett kropka com kropka p l. E, będzie sobie mogła wybrać produktów. Ona o tej kwocie nie wie, wie, że tylko ma pięć minut na wybranie produktów. I co? Spodobał się odcinek u mamy i ona stwierdziła, że też chce, a dzięki uprzejmości firmie Garett mogliśmy sobie pozwolić też na drugi taki odcinek, tylko teraz z kwotą tysiąc złotych. Więc słuchajcie, idziemy do Nikoli, bo ona już czeka. Tylko muszę jedną stronkę włączyć i się widzimy za chwilę. Halo! Co oglądasz?
Hej! A tak...
Lexi!
No nie dokończyłam.
Lexi! Dobra, wejdź na... O, masz już stronkę garett kropka com kropka p l, która jest sponsorem tego odcineczka i dała kwotę X, żeby zrobiła przez pięć minut zakupy sobie u nich w stronie.
No, jestem, jestem, jestem. Jestem przygotowana. No. I tak. O Jezus, no dobra.
Kwota X, kwota X. U mamy wiesz ile było, bo ci powiedziała, ale powiem ci tak, na pewno jest inna kwota, tylko tyle ci mogę powiedzieć.
tysiąc pięćset.
Zastanów się.
No, no może tysiąc.
Produktów możesz wybrać sobie cały koszyk, albo jeden porządny, yy, albo jeden mały, no nie wiem jaka jest kwota. Znaczy ja wiem, ale ci nie powiem.
No dobra, to rozpoczynam. Na pewno do pięćset sobie pójdę, myślę.
Dobra, już wcisłeś? Dobra, start. Masz pięć minut od tej pory.
Na pewno sobie uzupełnię pięćset teraz, a później się zastanowię.
Do pięciuset złotych?
E, tak, temat do Mamy tak, szczoteczkę soniczną do twarzy.
Mhm.
Fajna. Mm, to mam chyba mama.
A może coś dla mnie weź?
Depilator. Bielacz do zębów jest fajny. Czekaj, masażer pod oczy. Też fajny. To jest znowu so-, so-, szczoteczka soniczna.
Po co mam tyle masażerów? Już mama sobie powybierała te masażery.
No czekaj, patrzę, patrzę. Ty... Myślę, bo to jest złoty, stalowy.
Dodaj do kosza. Zobacz jaką kwotę już masz, bo ja nie wiem.
Stalowy. Tutaj do kosza zobaczymy kwotę.
Nie wiem czy ty...
Dwie minutki.
dziewięćset dwadzieścia jeden.
No to myślę, że tak zostawię.
Nie jest za dużo, myślisz?
Mm.
Ja ci chcę tylko doradzić.
Dobra. Ja już tak zostawiam.
Tak?
Tak, na pewno.
Jesteś pewna?
No.
Czasu zostało trzy minuty dwanaście. Masz jeszcze czas na pomyślenie.
Nie no, chyba zostawiam. Bo...
Pomyśl nad tym, mówię ci.
No bo jak mogłabym jedynie to, nie wiem co.
Ja jestem jak Hubert Urbański w Milionerach. Tak stresuję, widzisz, że... Ja bym się zastanowił, jeszcze telefon do przyjaciela, może jakieś coś.
Usunąć tą szczoteczkę soniczną.
Jak myślisz, firma, firma Garett ile ci mogła dać? Jak myślisz, ile ci mogła dać firma Garett na zakupy?
No mamie dała tysiąc pięćset, no.
Mamie, mama jest osoba dorosła, no nie wiem czy... A...
No ale...
Jak myślisz?
Zostawiam.
Zostawiasz dziewięćset dwadzieścia jeden złotych, czyli... Chcesz usłyszeć najpierw dobrą czy złą wiadomość?
No dobrą.
Dobrą. Gratulacje.
To było y, trzy minuty twoje najlepiej spędzone, dlatego że niestety kwota to była pięćset złotych.
<laughs> Serio?
Mhm. Przekroczyłaś o czterysta. No mówiłem ci, że trochę mniej. Żartuję! tysiąc złotych była! Jeszcze się zostało siedemdziesiąt coś złotych do wykorzystania.
Wiedziałam! Jest tysiąc!
No, tysiak, tysiak była dla ciebie przeznaczona, czyli udało ci się zmieścić.
Ja już miałam takie, nie, nie będę miała szczoteczki.
Ja myślałem, że dodasz jeszcze jedną rzecz i już byś wtedy przekroczyła, nie? Bo jak już tak szła jak burza, to zatrzymujemy stoper i e, widzimy się, u mamy przyszło po dwóch dniach, także widzimy się za dwa dni, e, jak to dojdzie.
A. Nie, nie, do tysiąca max chciałam. No. Dobra, ja sobie dokończę lekcję.
Okej.
A few moments later.
Kochani, witam Was w kolejnym dniu. E, ile minęło? Chyba jakoś trzy dni od, od zamówienia.
Dwa chyba, po dwóch dniach przyszło.
No tak, i przyszła właśnie do nas nasza przysył, przysył, przysyłka od firmy GARETT, czyli właśnie miałam taki mały challenge, tata mi dał, w sumie widzieliście i przyszły już do mnie rzeczy i tak jak widzicie, tutaj mamy tą, to, to jest chyba to do, do, do zębów, do mycia, nie wiem jak się nazywało, to jest do wybielania, dokładnie.
Przesyłka. Udało ci się. Nie do mycia, do wybielania.
Tutaj mamy szczoteczkę soniczną, no i zegarek, więc myślę, że od czego zaczniemy?
Do czego chcesz?
Ja nie wiem, od, od, mm, od zębów. Bo miałam, tak, od zębów.
Od zębów. No dobra, to otwieraj.
Dobra. I tutaj jest jeszcze z, jak jeśli chcecie zobaczyć, co moja mama wybrała, no to...
Wpadajcie, o, mamie zepsuję zaraz.
No to wpadajcie tam do niej, bo bardzo fajne rzeczy ma.
Mama poszła zmęczona na spacerek, ale zapraszamy też do mamy na kanał.
Mm, albo otwieramy. E, więc już wszystko otworzyliśmy i tutaj, i tutaj mamy y, chyba te, te, no, te nakłady, no tak, wiesz o co chodzi.
Te pasty, żele, tak? Czy jak to Tak?
A tutaj sobie, uwaga.
No, trzy sztuki. Żel wybielający, dwa aplikatory.
A, jest! Zobacz, ej, to wygląda zawsze większe. No takie duże.
Wow, wow, jakieś tryby.
Ty, coś ścisnęło
Ale to daje mocno.
Wow, ej, to jest super, ale jakie ładne! O yeah! I mamy tutaj ładowarkę.
I...
Oj, już podarłam ją. No nie wierzę. Ładowareczka, ale myślę, że nie trzeba ładować, nie? Teraz?
Chyba jest naładowana na razie, no.
Chyba jest naładowana. Dobra, coś tu jest jeszcze pod spodem, sprawdźcie.
Ale prędzej co...
Oj, tu są!
Trzy też?
No, mówiłam, że są w zestawie.
Aha, są też w zestawie. No to zobacz, teraz będziesz miała...
No, ale dobra, to będzie więcej.
Ale fajnie, będziesz miała więcej, no.
Tak, są, jest sześć. Nie wiem, na ile starcza ten jeden, chyba na jedno użycie. Ale nie wiem też... O, zobaczcie!
Nie, coś ty. Później sobie możesz ten tester sprawdzać, jak ci wybieliło.
No. Mhm, super jest.
Eee, z tego sam już czytałem, to tam się ustawia, wiesz, jakiś to jest na osiemnaście dni chyba.
Jezus, to było moje marzenie! A. Tak, to co ileś się robi na pewno.
Eee, codziennie powiedzmy po siedemnaście minut, na, na osiemnaście minut, nie codziennie?
Nie, codziennie się nie robi. Nie, myślę, że nie, bo by tego nie ten.
Zaraz przeczytamy i zobaczymy.
Yy, więc ja przeczytam szybko i wam zaraz pokażę. Okej, i ja to mam na zęby.
Mhm.
Musimy iść do toalety. No przed lustrem. Tym żelem, ojej, oj, jeszcze nie. Tym żelem mamy sobie posmarować na zębach tutaj. Okej.
Na zęby, na dziąsła nie można.
Aha, ja.
Dobra, wysmarowałaś?
Aha.
Dobra, to teraz nałóż.
A.
Mhm.
<laughs> Jaki masz buzię. Jak świnka.
Mhm.
I widzimy się za... No ile? dwadzieścia, trzydzieści minut?
Mhm.
osiemnaście?
Mhm.
piętnaście, dobra. To widzimy się za piętnaście minut, jaki efekt będzie końcowy.
Mm. Więc już jestem po wybieleniu moich zębów, e, więc e, na razie nic nie mogę powiedzieć, bo to po chyba po, ty po dwóch tygodniach, nie? Po czternastu dniach się dopiero sprawdza efekt, e, więc dam wam znać oczywiście na relacji na Instagramie, też wam będę pokazywać na bieżąco, co się tutaj dzieje. Więc jeśli jesteście ciekawi efektu, zapra- to zapraszam was na Instagrama. E, no i teraz lecimy do kolejnych rzeczy, e, czyli tutaj jest zegarek i ta szczoteczka. Myślę, że zegarek sobie zrobimy teraz. Otwieramy. I ja nawet nie pamiętam, jak, jaki to był kolor. Chyba. Brałam. Złoty? Okej, patrzymy. Okej. Taki...
To nie jest taki złoty, to jest taki...
Wiesz co, to jest złote, ale ten, ten pasek
Beż, złoty, ale to jest, pasek jest taki, no, ładny kolorek jest.
jest taki może pod beż. No myślę, że będzie inny trochę, ale jest chyba okej. O, zobaczcie. No na ręce źle nie wygląda, na pewno będzie uniwersalny, do wszystkiego pasował, nie?
Ładnie. Piszcie w komentarzach, czy wolelibyście taki kolorek, czy czarny, czy jakiś inny.
Ja żałuję, ja w sumie mogę wziąć czarny teraz, jak sobie myślę, ale niech będzie.
A no z przodu jest czarny, to już jest dosyć.
No dobra, z przodu jest czarny, tutaj jest w miarę taki, wiesz.
Tak to chociaż widać, takie czarne to... No a włącz go.
No dobra, więc kochani, tutaj już sobie założyłam i aplikacja się już ściąga. O, bardzo mało ma widzę tego, więc już się ściągnęło.
DaFit aplikacja się nazywa.
Dafit. No i tutaj mamy, zobaczcie, w ogóle gdzie jest godzina, śliczna godzina. Mamy tutaj trening jakiś, mamy kroki, przeszłam się do okna i już mi liczy kro- kroki normalnie.
Tak, już liczył?
Tak, liczyło. Tutaj też coś jest głęboki, płytki sen.
Sen, o, o, sen, ile spać.
I w dół, i w dół mamy kroki, wiadomości, sen, puls, trening, e, B P, po coś tam, muzyka.
A, no tak, tu masz.
I co to jest? A, to weszłam w swoje jakieś.
Jakiś.
A, to jest ładowanie chyba.
Jak się cofa?
Nie wiem właśnie.
Tak? Czy tak?
O, tak się cofa.
O.
I ma muzyka i aparat, stoper, pogoda i więcej.
Aparat się łączy z telefonem, a tu widzisz, że wyświetla, co masz teraz.
Więcej jak jest?
Może dostosowanie jakiegoś?
Halo? Halo?
No wciśnij, o.
Okej, więcej? A, wycisz jasność, zmień styl. Dalej mamy, e, już weszłam w drugą część, czyli tutaj mamy wygląd zegarka, na przykład takie ustawienia i zobaczcie, tutaj mamy trzy standardowe i więcej tarcz. Zobaczcie, ile tarczy, możemy sobie na próbę jakąś ustawić, mamy świąteczne nawet. Weźmy sobie w tą chmurkę na przykład. Ściągnij. Zobaczmy, co się stanie. Okej. Long press to result. O, tutaj zobacz, tutaj idzie paseczek.
Mhm.
trzynaście procent mamy.
A w międzyczasie otwieramy co teraz? Szczoteczka soniczna do twarzy.
Mhm, tak. To do twarzy, zobaczymy, co to będzie robić. To już jest pięćdziesiąt procent. Czekamy. Wow, jak to wygląda!
Ciekawe, jak bateria jeszcze będzie długo trzyma w tym smartwatch.
Ale to będzie fajne. To będzie taki masaż w sumie też, nie wiem.
Co to jest?
Dobra, ja mam ładowanie.
Ale co to ma, co to ma robić, powiedz mi?
No to czekaj. Mamy ładowanie, poczekamy. O, mam tapetę! Taka ładna.
A zmieniła się już?
No, śliczna jest.
Mhm.
Mam ładowanie, wszystko ok. I teraz...
I też ma to samo co mamy, że jak nie patrzysz na zegarek, to się włącza, jak tylko spojrzysz na niego, to się załącza, nie?
Tak, tak. A kochani, przetestujemy sobie to za chwilkę, może jeszcze w tym odcinku myślę, bo musimy pojechać po właśnie ten, tutaj jest, po jakiś ten krem i sobie stestujemy, jak to działa. A kochani, to nie wszystko, ponieważ mam dla Was kod rabatowy oczywiście ze zniżką dwadzieścia procent. Kod brzmi tak, czyli Nicole dwadzieścia, od Nikola, łatwe do zapamiętania. I co jest najlepsze, ten kod będzie trwał aż do końca tego roku, czyli do pierwszego stycznia, prawda? E, więc mega super promocja.
I on działa na wszystkie rzeczy, na rzeczy nieprzecenione.
Nieprzecen-, tak, nieprzecenione, ważne, e, więc super i na nowości oczywiście, więc zapraszam Was na stronkę Garett.
Nieprzecenione. Tak jest. Czyli jest dużo dwadzieścia procent, powiedzmy, nie wiem, ten, na te zęby ta lampa kosztuje dwieście złotych, no to minus dwadzieścia procent to słuchajcie, płacicie już sto sześćdziesiąt złotych, to jest mega tanie.
Mhm.
Przykładowo.
No więc super, polecamy. Wpadajcie, to jest stronka Garett, wszystko macie w opisie jeszcze napisane, więc zapraszam serdecznie. A no i my się widzimy w inny dzień.
Przy testowaniu.
No właśnie.